O, jest kat. Jaki ja byłem piękny.
Piękny byłeś.
No, fajne ma nogi.
Nie byłeś. Nie oszukuj się.
Oj, zamknij się. Daj mi żyć marzeniami.
Tak jesteś... I tak jesteś kurwa brzydki. <laughs>
Spierdalaj. Dobra, lecimy.
Dobra, teraz ja mam lagi.
To jest ten ciasny poziom, tak? If you know what I mean.
Tak, a zacząłeś nagrywanie?
O! Tak, zacząłem. Mówiłem, dzień dobry, ja jestem myszu, a tutaj kata nie ma. Ja pierdolę, jak mnie przestraszył.
No, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Teraz ja mam lagi! Fuck yeah!
<laughs>
Będę strzelał. Ej, ale kołkownica na lagi to jest zły pomysł, przecież ja nic nie trafię. O kurwa, trafiłem!
A, to jest skill.
Yeah! Dziwko! Skończyły mi się kołki!
O, ja też mam kołkownicę, chociaż nie wiem skąd. <laughs>
Grałeś w pokera. Nie przyznałeś się. Oddaj monety na karty tarota.
Nic ci nie dam.
Pójdziesz do piekła.
Przynajmniej będę miał znajomych.
Tak, i będziesz musiał kurwa 7 legionów dusz zebrać.
A to nie będzie trudne.
Uhu! Latam, latam, kręcę, latam.
Pyk, pyk. Pyk.
Pyk! Jak to Witchaven. Pyk!
Ale duży pan. Cześć. Co tam? Ale długo nie obcinał pazurów chyba.
Może nie miał pilniczka.
No, takiego to się trochę nie dziwię.
O kurwa.
To musiałby sobie piłować chyba na pendolino.
Wiesz co tu? Zaraz będzie wesoło.
Piu.
Beczki, dziwki, yeah!
Beczki, dziwki, wszystko naraz.
Won kurwiszony.
Telewizyjne. Piu.
Woohoo!
Ty jak fajnie.
Wesoły.
Fajnie się bunny hopuje bez lagów.
A ja też nie mam małe lagi, ale jebał to pies. Czym się przejmować? Znaczy wiesz, ja mam lagi, bo mam lagi, ale jest okej. Jest chujowo, ale stabilnie.
No, <laughs> no tak.
Woo! O, w dupę. Wieża. Chodźcie koledzy! O, tu będzie przejebane.
Puu.
Czas poświętować trochę Sylwestra, nie?
Tak.
Idź pan w chuj! Nie chcę twojej kosy, wsadź sobie ją w dupę. Ja już nie jestem kobietą, to nie dam się ruchać, nawet za kwiata. Idźcie do kata, <laughs> że tak zrymuję.
Ta, za kwiata to pół świata wyruchać. No wy... Dalej! Woo! Synu, nie leć!
Wow, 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 ile ja mam życia. Wow, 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 ginę, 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 w chuj ginę. Jak chuj ginę, jak ostatnia ci...
Naciśnij E, naciśnij, jak wziąłeś sobie jakieś karty tarota, naciśnij E. Zwolnienie czasu, o kurwa.
Zajebie was wszystkich. Jaki matrixowy, kurwa.
No bo można, karty tarotu działają właśnie tak, że możesz sobie tam Matrixa jakiegoś włączyć albo inne pierdoły. To zależy, zaraz się skończy.
Babci sranie.
Albo jesteś na przykład szybciej się poruszasz, albo takie inne sprawy. Większe obrażenia zadajesz. Fajna, fajna sprawa.
No już się kończy. A ja mam 4 punkty życia.
Ja 117.
Zdrowia.
Osłaniam ci dupę. By cię nie wyruchali.
Widzisz, kurwa, wolą mnie nawet jak jestem facetem. Mało amunicji.
Wow, wyleciał.
Dawać duszę, dawać duszę. <clears throat> W sumie jakiś czas temu też dostałem jakiegoś aczika, ale nawet mu się nie przyjrzałem, bo była zbyt gorąca akcja.
Grzało, tak?
Grzało w dupcie, tak.
Na górze jest jakiś koleś jeszcze, jeden.
No i oczywiście mnie musiał zajebać, no ja pierdolę.
No bo on cię kocha.
No to bez wzajemności, sorry Winnetou. Tu jest tarcza, a ja nie wiem, jak się do niej dostać.
Trzeba naokoło. Dobra, chodź tam już, kurde, szukał tarczy. Idziemy strzelać. Trzeba strzelać, a nie bawić się. <laughs> Idę po kołki, idę po kołki. Woohoo!
Haha! Fucking noob! Oh shit, brak amunicji! Żryj koła! O! Zsij to! Ale się rozpiżdżył fajnie. Ale mu fiutka zrobiłem z tego kołka. Wow, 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 wow.
Czekaj, synu! Pamiętaj, synu, baba to nic innego jak wieczna udręka.
Okej.
Okej. <laughs> Ja tu sobie skaczę, kołkuję.
Ui.
Jak się skaczesz, to się szybciej poruszasz, co nie? Przynajmniej w tej grze. Nie wiem, jak w Quake'u też chyba jakoś tak było.
Wow, wow, wow. To się zawsze musi dziać tak znienacka.
Nie, przy 64 czy 6 duszach.
Oh yeah, fuck yeah. Fuck yeah.
Mieciem.
Fuck yeah. <laughs> Ale któryś tam poleciał pod sam sufit. Fuck yeah.
Eee, fuck yeah, dziwki.
Ups. No i koniec zabawy.
Wracamy do normalnej, nudnej rzeczywistości. Wow!
Wow.
Kołek, szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna piękna przygoda.
<laughs> Dostał kołkiem w zęby i chodzi z takim kołkiem w uśmiechu. Nie wierzę. Co ta gra robi z moją psychiką?
Ta gra niszczy twoją psychikę. Yeah! A, mam plecy! Kurwa!
Indeed.
Kurwa!
No ja nie żyję, jestem zielonym duszkiem.
Tak, God damn it, son.
Już nie.
Woo! Muzyka się skończyli!
A u mnie nie.
U mnie skończyli się muzyki.
U mnie leci jakiś heavy metal.
Won! Heavy szatan.
Du, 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 du.
Ładnie ci urwało nóżki!
Pyk!
Der szatan.
Fajny... Ten, ktoś Crybaby sobie podłączył do gitarki, fajnie to brzmi.
Uwaga. Ale mu zrobiłem dekapitację.
Oh yeah.
Ilu jeszcze? No bo to już się zaczyna dziwne robić.
W chuj. Aż do pożygania.
To jest cały Painkiller. <laughs> Tak to wygląda w tej grze. Aż do pożygu, kurwa.
O. Dobra, u mnie się muza skończyła, także idziemy dalej.
Teraz ostatni element tego levela.
Hello. W sumie nie spojrzałem na naszym nagraniu, czy wyświetlają się te informacje ze Steama na nagraniu, czy nie.
Nie wiem, u mnie czasami się wyświetlają, czasami nie. Zależy, bo raz action to łapie, a raz nie i...
No to chyba zależy, wiesz, w jakim trybie nagrywasz. Jak nagrywasz w trybie nagrywania pulpitu, to chyba wtedy łapie wszystko, co Aero wyświetla, a jak tryb gry, to chyba tylko to, co DirectX.
Nie, czasami pokazuje, wiesz? Bez problemu.
No to nie wiem. To nie rozumiem.
Kurwa.
Rozumiem, rozumiem.
Wszystkie potwory idą na jednego kołka, tylko szkielety, kurwa, potrafią biegać z tymi kołkami w uśmiechu. Whee!
Giń! O, jest i koniec levela. Woohoo! Ja nie mogę tu wejść.
Oh yeah! Fuck yeah!
Dobra, to dziękujemy, papa, trzymajcie się i cześć.
Do następnego.